Dzisiejszy temat będzie dotyczył mnożenia jednomianów przez sumy algebraiczne. Jest to część druga. Jeśli nie widzieliście części pierwszej, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia. Link do poprzedniego tematu znajdziecie na końcu tego odcinka.
I never really know what's going on.
Przed nami kilka przykładów, w których mamy przekształcić ilorazy na sumy. I tutaj mamy dzielenie, mamy nawias. Każdy element nawiasu trzeba będzie podzielić przez 4. Czyli mamy minus 4x dzielimy na 4 i otrzymamy minus 1x. 8 dzielimy na 4 i uzyskamy dodatkowe 2. Można zapisać bez tej jedynki, można zapisać z jedynką. Obie wersje są poprawne. Tutaj trochę łatwiejsza sprawa. Możemy sobie piątkę wyciągnąć przed nawias i w nawiasie zostanie nam x plus 2y i wtedy możemy tak bardzo porządnie sobie podzielić, bo będzie nawias oddzielony z piątką mnożeniem i możemy sobie to skrócić i zostanie nam x plus 2y. Jeśli nie potrafimy wyciągać elementów przed nawias, a chcemy dokonać takiego skrócenia, to jeszcze jest drugi sposób, w którym należy pamiętać, że osobno, jeśli tutaj mamy plus lub minus, to osobno będziemy skracać piątkę z piątką i osobno będziemy skracać piątkę z dziesiątką. Tutaj też nam zostanie jedynka, bo musi zostać tyle samo, a przy dziesiątce zostanie nam dwójka. I również otrzymamy jednego x i 2 y. Oba sposoby doprowadzą nas do tego samego wyniku. Ten jest bardziej nastawiony na pamiętanie o pewnych elementach, czyli to jest ważne, że w jedną i w drugą stronę sobie skracamy. Przy wyciągnięciu przed nawias nie ma tego problemu, wszystko jest matematycznie zgodnie ze sztuką. Idziemy dalej. Przykład C jest bardzo podobny do przykładu A, gdzie będziemy sobie dzielić, czyli minus 6p do potęgi drugiej dzielimy przez minus 2 i celowo wprowadziłam tutaj kreskę ułamkową i teraz będzie minus 8p r dzielimy przez minus 2. Tutaj minusy nam się skrócą i 6 jak podzielimy przez 2 dostaniemy 3p do potęgi drugiej. Tutaj dwa minusy zamienią się w plus i zostanie nam 4pr. Nie da się tego już bardziej ze sobą połączyć. Idziemy dalej i w tym przypadku nie możemy zrobić takiego skracania, ani wyciągania przed nawias, ani takiego skracania, ale możemy zrobić trzy różne ułamki. Czyli będziemy mieć 3x minus 3 oddzielamy i mamy szóstkę z x i y. Robimy cały czas wspólny mianownik, który wynosi minus 3 i mamy 1 i minus 3. I dopiero robiąc trzy różne ułamki, to jest trzeci sposób. W podpunkcie B były dwa sposoby, tu mamy trzeci na rozwiązanie tego samego problemu. I tutaj sobie po kolei wracamy, zostaje nam minus 1x. Tutaj minus i minus zamienia się w plus, jak szóstkę z trójką skrócimy, zostanie nam 2x oraz y. I tutaj jeszcze trzeba będzie uporządkować znaki, jak jest plus i minus, to ważniejszy jest minus i będzie minus 1 trzecia. Teraz mamy dzielenie przez 1 szóstą i po kolei warto sobie to rozpisać, bo mamy 1x do potęgi drugiej. Ja już bym to zapisała w postaci ułamkowej, dorabiając mianownik 1, dzielimy przez minus 1 szóstą. Następnie dokładamy x pierwszych, bo tutaj wszędzie dokładam mianownik 1. Będziemy dzielić przez minus 1 szóstą i dokładamy minus 1 dzieloną na minus 1 szóstą. My wiemy, że każdy z tych elementów zamienia się w dzieleniu na mnożenie i będziemy odwracać. I w sumie jak sobie odwrócimy 1 szóstą i otrzymamy 6 pierwszych, to to się zamieni na 6 całych. Czyli można zrezygnować w tym momencie z ułamków. I będziemy mieć x do potęgi drugiej razy 6, następnie x razy, i tutaj zgubiłam minus, to go szybko dopisuję, razy minus 6, bo zerknęłam na tą szóstkę, a ta nasza w zadaniu ma jeszcze minusa. I tu mamy minus dzielony na minus, potem będzie minus razy minus. Możemy od razu zapisać jako plus. I ostatecznie otrzymamy 6x do potęgi drugiej na minusie, później minus 6x i dodać 6. I ostatni przykład. Mamy dzielenie przez 5. Tutaj można zastosować ten sam sposób, co w podpunkcie D. Będziemy sobie robić ułamki i będą 3 sztuki. Później mamy minus. Jak widzicie, ten znak, który tutaj był, ja nim sobie oddzielam właśnie te tworzone ułamki.
I jak był plus, to tym plusem też sobie oddzielam. I teraz ile to będzie 2,5, 2,5 dzielone na 5? Można sobie na chwilę zamazać ten przecinek i będziemy mieć 25 dzielone na 5. Wynik jest równy 5 i wtedy przypominamy sobie, że było jedno miejsce po przecinku i ono musi być również w wyniku. Otrzymamy 5 dziesiątych x do potęgi drugiej, odjąć, tutaj to samo, 5 podzielone przez 5 będzie 1, przypominamy sobie, że miało być jedno miejsce po przecinku i dokładamy 1 piątą. Można mieć taki miks ułamków dziesiętnych i zwykłych. Jak ktoś się bardzo mocno uprze, że chce mieć jeden rodzaj ułamków, na przykład ułamków dziesiętnych, to tutaj trzeba będzie te 2 dziesiąte sobie zamiast 1 piątej zamienić, ale to tylko jest zabieg kosmetyczny. W tym zadaniu mamy zrobić dokładnie to samo, co przed chwilą, czyli mamy zapisać w jak najprostszej postaci, trochę poskracać, trochę zredukować. Zobaczymy, co w każdym przykładzie nam wyjdzie. Jeśli chodzi o podpunkt A, to 2x plus 5 zostawiamy na razie bez zmian. Zaczniemy od tego ułamka, czyli tutaj już sobie przepiszę ten początek, a tym ułamkiem zajmuję się osobno. Na razie pomijam tego minusa, zostawiam sobie go tutaj przy całym działaniu. I co możemy zrobić? Możemy rozdzielić to sobie na dwa ułamki. Możemy też wykonać skracanie, wyciąganie przed nawias. To Wam jest wygodniej. Tutaj od razu widzimy, że trójki nam się skrócą, a tutaj po skróceniu, po podzieleniu mamy minus 4. I ten element, który nam tutaj powstał, zamiast całego tego ułamka wpisujemy, ale pamiętamy o nawiasie. Nawias jest istotny, ponieważ tutaj jest minus. Gdyby był plus i ktoś by zapomniał o tym nawiasie, to wynik i tak wyszedłby taki sam. Niestety ten minus sprawia, że wynik nie wyjdzie nam taki sam, bo tutaj mamy tak naprawdę minus jedynkę, tej jedynki nigdy nie zapisujemy i jeszcze mnożenie, którego też nie zapisujemy, co ostatecznie da nam 2x plus 5 i jak sobie przemnożymy, to otrzymamy minus x i otrzymamy plus 4. To dalej redukcja wyrazów podobnych, czyli x robimy z x-ami, mamy 2x odjąć 1x, czyli zostaje nam 1x na plusie. Osobno mamy liczby, czyli 5, do piątki dokładamy czwórkę i łącznie mamy plus 9. Można zapisać tą wersję bez jedynki, ale tak jak zawsze powtarzam, obie są poprawne.
Idziemy dalej. Ja bym tutaj każdym z tych ułamków zajęła się osobno. I możemy zrobić taki rozdział jak w podpunkcie A, albo jeśli zapamiętaliście, możemy sobie tutaj dokonać skrócenia. Osobno dwunastkę dzielimy przez 4 i osobno szesnastkę dzielimy przez 4. To jest droga na skróty, ale trzeba tutaj to nieco zapamiętać. I mamy mianownik 1, na razie go zapisuję. Drugi ułamek możemy wykonać w ten sam sposób dla przećwiczenia. Dziesiątkę dzielę przez piątkę i mam 2, następnie piątkę dzielę i piętnastkę przez 5 i tu mam 3, tutaj mam 1 i będziemy mieć 2x plus 3 i mianownik 1. Pozbywamy się tych mianowników, bo jedynka nam nic nie zmienia, ale ponownie bardzo ważna sprawa, tutaj był minus, niewidzialna jedynka, niewidzialny znak mnożenia i ponownie musimy pamiętać o tym, aby tutaj dopisać nawias, którego nie ma. Trzeba o tym pamiętać, to jest taka dodatkowa trudność i mamy ponownie przemnożenie przez minus jedynkę. Otrzymamy w ten sposób 3x dodać 4, które przepisujemy, odjąć 2x i odjąć 3. Następnie redukujemy sobie x, zostaje nam 1x i osobno redukujemy sobie liczby. 4 odjąć 3 daje nam plus 1, czyli w wersji ostatecznej x dodać 1. Idziemy dalej. Ta sama historia co w podpunkcie B, ale tutaj możemy zastosować metodę wyciągania przed nawias, tak żeby każdy z tych podpunktów reprezentował trochę inny rodzaj metody, żebyście mieli z czego wybierać, kiedy będziecie próbowali nauczyć się tej metody, która najbardziej do Was przemawia. Wyciąganie to jest dzielenie. Jeśli mianownik jest 3, to chcemy wyciągnąć przed nawias 3. I jeśli tutaj była dziewiątka, wyciągnięta jest trójka, to 9 podzielone na 3 daje nam 3. Także jak w drugą stronę będziemy mnożyć, to wyjdzie nam to, co było na początku. 6 podzielone na 3 daje nam 2. Dopisujemy x, bo 2 razy 3 daje nam 6. I wtedy możemy sobie to, co było przed nawiasem, w całości skrócić. I w tej metodzie plusem jest to, że mamy już nawiasy i nie musimy o nich pamiętać. Mianownik 7, czyli staramy się wyciągnąć siódemkę przed nawias, tu było 21. 21 dzielone na 7 daje nam 3, a 14 dzielone na 7 daje nam 2.
Tutaj też te siódemki nam się skracają i to, o czym wspomniałam przed chwilą, zostają nam już dwa nawiasy. Nie ma o czym zapomnieć. Nie pozostaje nam nic innego, jak teraz sobie opuścić nawiasy. Jeśli jest plus, to się kompletnie nic nie zmienia, po prostu będzie trójka i minus 2x. Jak tutaj jest ta nasza minusowa wartość, to to jest ta minus jedynka przemnażana przez elementy w nawiasie, co daje nam minus trójkę i minus razy minus plus 2x. Następnie mamy 3 odjąć 3, co daje nam 0. Do tego dokładamy sobie minus 2 plus 2x, czyli 0x i ostatecznie 0 plus 0 daje nam 0. Wszystkie elementy tak naprawdę nam się tutaj poskracały. I było to widać w tym miejscu, kiedy taki sam nawias i taki sam nawias od niego odejmujemy, czyli to samo odjąć to samo, zawsze nam się zredukuje i wyzeruje. Idziemy dalej i tutaj takim dodatkowym elementem jest trójka. Pierwszeństwo ma mnożenie i tą trójkę trzeba sobie dołożyć do licznika, a dopiero potem skrócić. I jest jeszcze dzielenie, mnożenie, dzielenie jest na tym samym piętrze, więc można by było najpierw sobie podzielić, ale zróbmy wszystko w takiej kolejności, w jakiej widzimy. I jeśli chodzi o ten ułamek, to znowu przejdziemy sobie do sposobu z podpunktu A, czyli tworzenie ułamków osobnych, 8 drugich. I teraz będziemy mieć 3 razy 10, czyli 30 x odjąć 150 dzielone na 5. Tutaj już można sobie poskracać. Tutaj też nam się skróci i otrzymamy 2x. Jak widzicie, mianownik równy 1, to już nie trzeba wpisywać tego w postaci ułamkowej. Tą jedynkę można pominąć sobie i tworzymy dwa ułamki z tego nowego tworu, czyli 30x piątych i 150 piątych. Ale znowu tutaj jest pułapka w postaci tego minusa, który był przed trójką. I znowu roboczo sobie możemy założyć, że to wszystko to jest za minusem. Włożymy w nawias i wtedy nam się trochę sytuacja zmienia.
Ten minus jest przed tym, ten, który był, zostaje, zmienia nam się na korzyść, czyli idziemy w kierunku dobrego wyniku. Gdyby nie ten zabieg, to ten wynik niestety nie byłby ostatecznie poprawny. I mamy 2x minus 4, które przepisujemy. Tutaj po skróceniu zostanie nam 6x, a tutaj zostanie nam 30. I mamy nadal jeszcze nawias 6x minus 30. I teraz ostatecznie pozbywamy się tego nawiasu, pamiętając, że tu jest minus 1, przez którą sobie będziemy przemnażać. I w takim razie mamy minus 6x dodać 30. Zostaje nam ostatni element, redukcja wyrazów podobnych. Mam 2x, odejmuję 6, łącznie mam minus 4x i minus 4 dodać 30 lub jeśli ktoś woli 30 odjąć 4, co daje nam na plusie 26. I wtedy ten przykład mamy zakończony. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zasady tutaj, które zostały zastosowane, czy jeszcze potrzebujecie kolejnej lekcji, aby to sobie lepiej przepracować. Chociaż zgodnie z rozpiską mnożenie jednomianów przez sumy algebraiczne powinno zawrzeć się tylko w dwóch lekcjach, to moim zdaniem jest to dość istotny temat, dlatego przedłużymy sobie go o kolejną trzecią część, a później już przejdziemy do mnożenia sum algebraicznych i do powtórzenia całego działu.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.